Omena, powiedz mi, jak zostać pogodynką?
<laughs> Jak zostać prezenterką pogody?
Tak, bo nie rozumiem, że nie lubisz słowa pogodynka.
Nie, pogodynka jest takie słodkie, natomiast prezenterka pogody jest takie...
A wiesz co, jeszcze bardziej słodkie jest pogodynek, jeszcze bardziej słodkie.
No to jest jakoś, nie, no powiem szczerze, ale nie brzmi to pogodynek? No prezenter pogody już lepiej.
Nie, to już tak brzmi tak ironicznie troszeczkę.
Wiesz co, ostatnio jakiś tam czas temu zadała mi właśnie dziewczyna pytanie, dlatego że powiedziała coś, uważam, bardzo fajnego, na co może większość z nas nie zwraca uwagi, że tak naprawdę dzisiaj zawód prezentera pogody w kontekście chociażby TVN-u to jest znacznie więcej niż kiedyś. Czyli dziś prezent, tak jak ja, oprócz tego, że mówię o pogodzie, prowadzę magazyny, prowadzę również program na Domo Plus o designie, ale to wynika z tego, że mam swój biznes, robię meble, prowadzę swoją fundację, więc tak naprawdę okazuje się, że jeśli chodzi o mnie, to pogoda to jakieś 30% mojej aktywności zawodowej, ale tak mocno, tak, ale jest to tak mocna część tej mojej zawodowej aktywności, że zawsze ta pogoda gdzieś tam przy mnie będzie.
Ale wiesz, to jest najbardziej widoczne 30%.
Jest to dobre, bo teraz myślę, że w sposób fajny staram się wykorzystywać swoją popularność, żeby robić coś dobrego na rzecz Afryki. I to są takie pozytywne aspekty tego. Co zrobić, żeby zostać prezenterką pogody albo pogodynką, jak wolisz? Trzeba mieć dużo samozaparcia, trzeba być bardzo pracowitym i trzeba mieć trochę szczęścia i w swoim życiu trafić na takich ludzi, na których ja miałam szansę trafić, którzy nam powiedzą, jaką drogą podążać, a my sami będziemy mogli podjąć decyzję, czy to faktycznie jest dobra droga, czy my się w niej czujemy, czy nie. Ale myślę, że taką podstawą jest praca, praca i jeszcze raz praca.
Wiesz co, wydaje mi się, że wy musicie mieć dużą wiedzę na temat meteorologii.
Wiesz co, wiedza no po 12 latach, wiesz, ja spoglądam na te mapy, ja wiem wszystko, naprawdę, wiesz, ja się w nocy obudzę, ktoś mnie spyta o jakiś termin, ja wiem, to jest naturalne, jakby siedząc w jakiejkolwiek branży, podchodząc profesjonalnie do tego, no uczymy się tego, umiemy to.
Ale wiesz co, ale na pewno to jest duża trudność wytłumaczyć ludziom tak w prostych słowach, o co chodzi, bo kiedyś były badania i większość ludzi jednak nie, <laughs> po prostu nie rozumie prognozy pogody.
<laughs> Nie wiem. Znaczy się, ja myślę, że już teraz my robimy to w tak fajny, przystępny sposób. Widz potrzebuje informacji, czy następnego dnia będzie padać, czy będzie świecić słońce, jaka będzie ewentualnie temperatura. Potrzebuję tej informacji z kilku względów, dlatego że pogoda wpływa na praktycznie każdą sferę gospodarki.
A zwłaszcza wpływa na nasze zdrowie i samopoczucie. Polska to kraj, w którym 70% populacji zdrowych ludzi to meteoropaci, czyli osoby wrażliwe na zmiany pogody. One po prostu tylko czekają na prognozę, żeby wiedzieć, jak ta pogoda następnego dnia na nich będzie wpływać. Chyba dlatego prognoza jest tak popularna, <laughs> zwłaszcza w mojej stacji. I dlatego jakby już teraz ten zawód prezentera pogody to znacznie więcej niż tylko odtwarzanie czy mówienie tego, co usłyszeliśmy od naszego synoptyka. Trzeba to przekazać w sposób maksymalnie prosty, tak żeby ten widz to zrozumiał i wiedział, co ma z tym zrobić, z tą informacją.